1 kwietnia, tak? 1 kwietnia, patoaktualizacja w domu. Ludziska, myślałem, że będę miał trochę więcej czasu, ale niestety, kurde, goni mnie czas. Więc niestety, szkoda, że w domu będzie na szybko ta aktualizacja, a nie będzie takiej, którą ja lubię na relaks. No ale się szykuję do roboty. Jeszcze się golę i mi się przypomniało, ty, ja przecież patoaktualizację muszę robić, nie? Więc mówię szybko, dobra, zanim wskoczę do prysznicu, zrobię patoaktualizację i załaduję się, zanim wyjadę z domu, nie? 1 kwietnia, tak? Prima Aprilis? Czy mi się wydaje? Chyba tak, co? Powiem wam prawdę, mój największy sekret świata. Jestem reptylianem. <laughs> Prima Aprilis. <laughs> Śmiej się, kurwa. Dobra. Aha, dobra, więc tak, no, Polska. Polska, bienvenidos Argentina, hola, vamos putos, vamos Mexico, Allahu Akbar, Arabia. Grupa, która druga, czy tam któraś w Polsce, czy jakaś grupa z tą, no i Kanada, Belgia, La Belgique, la Belgique, Arabia, Maroko i Chorwacka, bratko. Go Kanada. Więc dwa kraje, Polska i Kanada. Ale dobra, ty, to jest patoaktualizacja, a nie co się dzieje na świecie, tak? Dobra, słuchajcie, wybaczcie, więc na szybko, niestety. UFO na następny, kurde, na topie wychodzi. UFO, 27 lajków. UFO, jeden z topowych fanów. Pytanie, znaczy fanów, widzów, kurde. Pytanie do patoaktualizacji. Ile średnio wynoszą ci wakacje w Polsce? No, ludziska, bilet 1600 dolarów mniej więcej, tak? Kanadyjski dolar razy chyba 3 zł jest, coś w tym stylu. Zależy jak idzie, czasami 2,80, czasami 2,90, czasami 3,10. Nie wiem teraz nawet teraz ile jest dolar, ile teraz stoi kanadyjski. Więc to jest jedno. Benzyna w Polsce, no to ja wiem. Nigdy tak nie ten. Nie liczyłem, ile benzyna, no ale można policzyć, jak ja robię na przykład, ile ja w Polsce zrobię kilometrów. 3, 4 tysiące, 5. Noclegi, no to dlatego ja właśnie szukam jak najtańszych noclegów. No bo ludzie, miesiąc jak przyjeżdżam do Polski na miesiąc, to nie mogę sobie szastać po 500 tysiąc złotych w tych, nie? W hotelach, więc dlatego najtańsze noclegi zawsze biorę, nie? A ja mi nie przeszkadza, nie? Mówię, tak jak mówię, aby tylko był, kurde, prysznic, kibel, nic więcej nie trzeba, nie? Więc no, ja tak na moje pieniądze, na moje kanadyjskie warunki liczę wszystko razem z samochodem 3004 kanadyjskiego, tak? Mniej więcej. Tak by wychodziło. Nigdy się nie zastanawiałem, wiesz, więc tak strzelam. No ja bym powiedział trójka co najmniej. Z biletem, z benzyną, noclegi, alkohol. No ale to tam wiadomo. W Polsce w porównaniu do Kanady to akurat jest tani alkohol. No, jak się porównuje na kanadyjskie warunki, nie? Tam jakieś jedzenie, tam też jak jest, widzi jak się odżywa w Polsce. Kromkę chleba, kiełbasa, ser i koniec. Dobra, ludziska, więc tak, więc UFO, pozdrawiam Ciebie, szefuniu. 24 pytania. O, James Dean, następny topowy, kurde, szefunio. Trok Słowakia gdzieś zaginął. Czekajcie. I tam jeszcze jakiś jeden był, kurde, który taki popularny też. Kurde, teraz chwilowo nie mam tego zapłonu. Nieważne. James Dean, nikt nie chce, 24 lajki, nikt nie chce oglądać, to dlaczego od środy ładuje akumulatory na <laughs> wyczekiwaną patoaktualizację? Alan, może opowiesz, ile ty masz tych swoich skarpet na głowę? Skąd je bierzesz? Pozdrawiam Ciebie i wszystkich oglądających. Dziękuję, szefie James Dean, ty jesteś pozytywny gostek. Pozdrawiam Cię. A patoaktualizację, no to chyba jesteś jedyny, <laughs> który czeka na to. Bo nawet ja mówię, o Jezu, patoaktualizację muszę nagrać. Kogo co obchodzi moje czytanie komentarzy od widzów? Może dwóch, trzech ludzi. A reszta ma to gdzieś, ale dobra, dziękuję James Dean, że to miły komentarz, tak? Aha, dobra, więc takie <laughs> pytanie. 24. Tfu, ile mam skarpet na głowę? Słuchajcie, no mam jedną taką czarną, którą wszędzie noszę. I takie skarpety, takie, które służą też jako golf, czy jako maseczka. Czasami ludzie używali, tylko że ja ten skarpet na głowę już używam od kurde nie wiem ilu lat, więc jak to się stało popularne podczas pandemii, ale to bardziej ludzie nie to, że na głowie noszą, tylko po prostu jak się przykrywają nos, to wtedy zaczęło ich więcej wchodzić, tak? Więc ja mam, o ludzie, no ja mam chyba nie wiem, z 80, z 90 różnych, każda inna, nie? Po prostu, ale gdzie ja to kupuję? Kupuję? Na truckstopach to sprzedają. Na truckstopach. A i też takie, na truckstopach to takie, kurde, takie bardziej gówniane. A jak pójdziesz do jakiegoś fajnego sklepu, znaczy fajnego, ja kiedyś buty kupowałem i patrzę, takie fajne były chustki, o wiele bardziej wygodniejsze i jednolity kolor, bez żadnych wzorków, nie? Więc tam kilka zakupiłem takich, więc nie, to w zwykłych sklepach, nie? Na truckstopach, w zwykłych sklepach, na stacjach benzynowych też nie.
Więc nie wiem, czy w Polsce takie w ogóle są popularne, czy sprzedają, ale to mówię, to nie jako, ja sam jako ten, sam to na głowę noszę, ale to nie jest na głowę, to jest po prostu, to jest tak jakby maseczka czy coś, ja po prostu ja sobie na głowę to noszę. Ja tam rzadko widziałem, żeby ktoś na głowie to nosił. Ale co to mnie interesuje? To? No nie, no dokładnie, no. No tak, wiesz, no ty wiesz, dokładnie, więc ja robię to, co ja robię. Ale czekaj, o czym ja kurde mówię? Dobra, nieważne, dobra, więc tak, około 100 będzie, nie? <laughs> O kurde, czekajcie, dobra, <laughs> 22 lajki. Rafał T. Cześć Alan, może opowiesz, co Cię najśmieszniejszego spotkało za kierownicą w Stanach i Kanadzie? Pozdrawiam z województwa lubelskiego. O, moje strony, mojej cioci. Zdrówko, zdrówko, szefie. Najbardziej śmieszne, a ja wiem. Nie przypominam sobie, żeby jakieś coś takiego śmiesznego przydarzało się. Jedyne co ja wiem. Nie, serio, serio, tak <laughs> zamurowało mnie. Nie ma jakiegoś wydarzenia jednego, nie? Ja wiem. Najbardziej śmieszne. No czasami kilka razy mi się zdarzyło, ale to może na palcach jednej ręki bym zliczył. Raz, dwa, trzy, z 4-5 razy. No śmieszne, bo mnie to śmieszy akurat, nie? Po prostu gostek jedzie, kurde, i się brandzluje, tak, i specjalnie, i tak jedzie, żebym ja widział. Kurde, teraz mniej, bo teraz ludzie, każdy ma swoją kamerę, nie, więc to by się nagrało. Ja to bardziej mówię na początkach kariery takich spotykałem. Jedzie normalnie, nie, i specjalnie jedzie powoli, żebyś ty widział, no nie. To kilka razy mi się <laughs> zdarzyło. Potem widzę, gostek zjeżdża, już cały ubrany jest, nie? To mi się kilka razy na początku kariery takie zdarzyły. Raz było, że się pamiętam, a to pamiętam, raz nagrałem, że taki gej się kręcił gdzieś koło mnie, bo miałem światełko czerwone, więc nie wiem, czy to jest jakiś znak w ciężarówkach. To nawet filmik tam nagrałem o tym. Było nieraz, że jak się gdzieś zatrzymuję w nocy na jakieś rest area, na rest area, a to na przykład jakiś gostek za mną się zatrzymuje i specjalnie wychodzi i tam macha, czy kurde siedzi, się patrzy, co ja robię. Takich, to jest dla mnie takie bardziej śmieszne sytuacje, bo akurat ja tam, wiesz, nie jestem zainteresowany takim czymś, nie wiem, nawet i tacy ludzie, którzy, jaki procent ich wyrwania jest tak na stacji benzynowej, nie na stacji, tylko na jakiś ten, jakiś dzikusie, kurde, jakiegoś kierowca, kurde. No ludzie, nie wiem, no po prostu przejdzie, no, a każdy jest jaki jest, nie, o to mi chodzi, no, nie wiem. Taki dziwny typ wyrywania, więc dla mnie to są takie bardziej śmieszne sytuacje, nie? Nie było jakichś innych, tam bo czasami dziewczyna pojedzie, podniesie koszulkę, no kilka razy mi się takie coś zdarzyło. To chyba to wszystko, no, bo to nie jest nawet śmieszne, no, to jest takie po prostu wydarzenie, coś innego, co się dzieje, nie?
Więc to na tyle by było, nie? Więc dobra, ludziska. Chciałem tylko pozdrowić Paweł K., zdrówko, Marsu 191, Madmat 76, o ciebie, kurde, szefie, kojarzę. Arkadiusz Gulbiński, Piotr Mag 45, K. Kramarz, Nakatomi, Łukasz Baron, Karol Augustyniak, Rudolf 14, Mateusz Rychlicki, Paweł Karpos, Grzegorz 521, Marek Skrzekowski. O, Marcin Jazda Niekontrolowana. Co ty tu robisz, mistrzu? Masz sam swój kanał, kurde. Zapraszam na jego kanał, też pojebany taki gostek jest, nie? Kilku klepek brakuje, tak jak mi zresztą. Ale spoko, to jest oczywiście, wiesz, takie moje patolskie pozdro. Więc Marcin Jazda Niekontrolowana, zerknijcie na jego kanał. Spoko gostek. Rudolf 14, Dres 129T, Jan Kudela, Adam Raciborski, Marek Buka, Jan Kudela, znowu czym już było, tak jakby, nie, no nieważne. Ksaus, Damien WPZ, Mazda F, Amidekor, Tyr, Pan Maximus, Damian Wańkowicz, Breken, Arkadiusz Gulbiński, to chyba też kiedyś coś czytałem niedawno, Punk 186, Rawa W, Damian 011D, Goody 7, Ciebie też kojarzę, szefie, Karol Frybes, Andrzej Karolewski, jak zawsze, zdrówko szefie, Paweł Sławomir Zok, Another World, Jarosław Lukaszewski, kierownik MOPS, Goody 7, Trok Słowakia, o szefuniu, 14 lajków tym razem, wybacz kurde. Wszyscy wiemy, że najbardziej lubisz groszek z puszki i paprykę z piwem. Żartuję, ale pytanie, jakie jedzenie lubisz od mamy najbardziej od dziecka do tej pory? Co ci zawsze smakuje? Posiłek, co mama gotuje dla ciebie? Mega pozdro. O kurde, ziemniaki, ziemniaki, ludziska, ziemniaki. O! Jak byłem kiedyś mały, pytałem się, czy mama mogła mi zrobić kanapkę z ziemniakami, nie? Bo ja mogłem tylko żyć na ziemniakach, nic więcej. Więc tak, zdrówko, szefie. Greg Rumcajs, Krzywy Zdzich. <laughs> Leon 99601, Goody 7 znowu. Przestań czytać komentarze UFO, bo to gej. <laughs> Goody 7, tak napisał. No nie wiem. UFO jest jeden z topowych, szefie. <laughs> Carlos Operations i Keneb Keneb, jak zwykle. Zdrówko szefunie, więc wybaczcie taką trochę znowu okrojoną patoaktualizację. Opatrzcie, nawet mi pianka już wyschła na ryju, więc nawet. Ale dobra, i tak trzeba do prysznica wskoczyć, więc dziękuję Wam za uwagę. Pozdro z mojego domu podczas prawie po goleniu. Vamos putos, vamos. I co dalej mogę powiedzieć? No nic, do zobaczenia za tydzień, kurde, no nie?